Hej Wam, witam Was we vlogu wycieczkowym, walentynkowym. Jedziemy właśnie do Karpacza, mamy dzisiaj piątek, czyli dokładnie 14 lutego, walentynki. I my właśnie jedziemy, jeśli dojedziemy. Jest strasznie ślisko, jest tutaj w ogóle mega biało. U nas jakby w ogóle nie padał śnieg, a tutaj wszędzie jest biało. Jeszcze jakaś godzinkę mamy do celu, jeśli dojedziemy. <laughs> Zatrzymaliśmy się też po drodze w McDonaldzie na kawę i ja wzięłam właśnie kawę, którą już kiedyś widziałam i już mnie kusiła. I dzisiaj postanowiłam ją zabrać, czyli latte bananowo-karmelowe. To jest taka nowość. I wzięłam to, ale szczerze mówiąc jest obrzydliwie słodka. I właśnie ja wcześniej piłam taką latte, która była w McDonaldzie, piernikowa bardziej. To była chyba w edycji właśnie takiej świątecznej. I ona była całkiem fajna, w sensie miała taki fajny posmak, aromat, ale to nie było takie intensywne i nastawiałam się na coś podobnego przy tej kawie, ale ta jest po prostu no strasznie, strasznie, strasznie słodka. Jak dla mnie za słodka, tym bardziej, że ja właśnie też no nie słodzę normalnie kawy, taka troszkę też sztucznawa, ale przetestowane i już wiem, jak to smakuje. Jesteśmy już w Karpaczu. Idziemy właśnie. Przyjechaliśmy, zameldowaliśmy się, bo już było można, chociaż teoretycznie od 16, ale już pokój na nas czekał. Także super. Zostawiliśmy nasze rzeczy, a teraz idziemy szlakiem i idziemy do schroniska Samotnia. Ale pięknie tu jest, mega biało, takie ośnieżone choinki. My mieszkamy tak blisko kościółka Wank i tam większość ludzi szła i my tutaj odbyliśmy i to jest mniej osób. Czyli schronisko Samotnia, ale normalnie tutaj są super widoki. Aktualnie <laughs> mega mgła, nic nie widać, tam jest podobno staw. No ale go niestety nie widzimy, nawet jak tam podejdziemy bliżej.
Schodzimy już. Lega, jak się moje włosy zmroziły, masakra. Bo na górze było mega mgliście. Tutaj już jest dobra widoczność. Posiedzieliśmy tam trochę jeszcze w schronisku, ogrzaliśmy się. Ja wypiłam grzańca. A teraz już schodzimy. Jestem już mega głodna, bo tak naprawdę zjedliśmy śniadanie, potem ta kawa i jeszcze zatrzymaliśmy się tak po drodze na hot doga na stacji, ale nic takiego konkretnego, więc teraz już jest po 16, także fajnie było się załapać na jakieś dobre jedzonko. Ale widoczek naprawdę mega fajny, jak to jest te choinki tak obsypane śniegiem. Super klimacik.
Tam basen chyba jest, nie?
Kurak w cieście i kurak pięciu smaków.
Poczekaj.
Hej Wam, witajcie już kolejnego dnia. Właśnie idziemy na spacer. Mieliśmy co prawda dzisiaj iść na biegówki albo normalnie na normalne narty, ale niestety Mateusz się uszkodził i nie da rady. Także idziemy na taki spacer. Idziemy na taką małą górkę, znaczy mniejszą, która się nazywa Słonecznik. I w ogóle idziemy takim mega, mega jakby opustoszałym terenem i mega zaśnieżonym w ogóle, jakby takie w środku lasu. Nikogo tu nie ma. W sensie jakby są tutaj ślady ludzi, że tu szli, ale póki co nikogo nie ma. Ale jest bardzo fajnie, tak po prostu środek takiego zaśnieżonego białego lasu. Mega fajnie. A i to jest niby główna droga.
To tu dwie prowadzą, nie idziemy jakimś chyba szlakiem, tylko takim po prostu.
Nie idziemy szlakiem.
No.
To lipa.
Słuchajcie, idziemy. Mi się ta <laughs> trasa już coraz mniej podoba, bo w ogóle nie jesteśmy na szlaku, tylko jakąś taką dziką drogą trochę. No i ona się już staje coraz bardziej dzika. Teraz mamy iść tam. Tutaj są jakieś obalone takie drzewa. No niby jest ładne, ale nikt tu w ogóle nie chodzi, nawet nie ma żadnych śladów. Także ja mam takie <laughs> obawy trochę. No ale nic, tam mamy po prostu za kawałek dojść i będzie już takie skrzyżowanie, gdzie mamy się połączyć ze szlakiem, więc tylko czekam do tego. A teraz będę zakładać i testować raczki, dlatego że ja dostałam je na ubiegłe święta. Do tej pory nie było okazji ich przetestować, ale właśnie teraz jakby stwierdziłam, że jest na to okazja. W sensie nie jest ślisko, można normalnie iść w butach, ale stwierdziłam, że jak mam, no to czemu nie, przetestuję. Tutaj mamy trochę fajnych widoczków. Jakby nie było tak mgliście, to byłoby widać nawet miasto. A ja testuję te moje raczki i są super, mega fajnie się chodzi, super przyczepność, nic się nie ślizga. Także jakbym szła dosłownie po suchym chodniku. Także bardzo fajnie. Słuchajcie, finalnie nie doszliśmy do tego słonecznika, zdecydowaliśmy się zawrócić, dlatego że ta droga już była potem coraz bardziej dzika, potem były takie skały, jakiś taki zamarznięty lód, także mi się już tam nie podobało. No i oczywiście żadnych ludzi, żadnych śladów, w ogóle nic. I teraz wracaliśmy i taka sytuacja, idziemy, idziemy, idziemy i nagle ja mówię, nie, to chyba wilk. Po prostu jakieś czarne zwierzę wyszło. Ja się tak przeraziłam, ale potem się okazało, że miało smycz, także było tak puszczone jakby luzem pies po prostu. No i potem już przeszli ludzie, ale w pierwszej kolejności to widziałam tylko to czarne zwierzę. <laughs> Zawał. Chyba teraz idziemy w ogóle za tymi ludźmi, takim troszkę innym szlakiem na Równienkę. To jest gdzieś blisko, także no może tam dojdziemy. A taki, wiecie, bardziej jakby przystępny szlak, to znaczy tu w ogóle jest szlak, bo tam to w ogóle nie było szlaku. Także nawet nie mieliśmy potem już zasięgu, nie wiedzieliśmy nawet gdzie idziemy. Także może tędy pójdziemy dość szybko.
Ale powiem, fajne, fajne widoczki, fajny klimat. A taki spacer jest mega przyjemny właśnie wśród tej bieli. Słuchajcie, <laughs> znowu zmiana planów. Jednak idziemy na Słonecznik, tylko inną drogą. Właściwie to szlakiem idziemy. Szliśmy kawałek właśnie od tej Rówienki, tam prowadziło takim szlakiem głównym na Słonecznik, ale też właśnie na tą Samotnię. W sumie to tą samą drogą, co przeszliśmy do Samotni. Tylko tu właśnie już było odbicie i teraz idziemy bezpośrednio do Słonecznika szlakiem. To jest taki fajny mosteczek i płotek. Ale znowu tędy, co my idziemy, praktycznie nikt już nie idzie, tam wszyscy drałowali w kierunku Samotni. I właśnie te skałki tutaj, to jest właśnie albo ten Słonecznik, albo takie jeszcze jakieś kotki, bo też tutaj takim punktem było jakieś tam kotki i to też było takie skalne, także albo tam dojdziemy, albo jeszcze gdzie indziej. Na razie dotarliśmy pod Pielgrzym. Po drodze taka gigantyczna skała, no w sumie pielgrzymy w liczbie mnogiej.
Pielgrzymy. Tu jest jeden, tam jest drugi, tam trzeci.
Jest jedno, to jest drugie, ale jest chyba kilka ich w ogóle, nie?
Tam za drzewami.
Tam jeszcze jest jeden gdzieś tam skryty. Idziemy, idziemy. Ja już mam naprawdę mega dość. Co prawda ten Słonecznik już przed nami. To jest ten szczyt, ta formacja skalna. Ale to jest tak naprawdę cały czas pod górę i pod górę i pod górę już dosłownie od pół godziny. Także idzie się zmęczyć jeszcze oczywiście idąc po tym śniegu. A cały czas jakby widzieliśmy tą formację i ona się wydawała, że już jest tak blisko. A jakby cały czas daleko. Szczerze mówiąc, tam niżej, z pół godziny niżej są ci pielgrzymi. Jak dla mnie to oni się lepiej prezentują. W sensie teraz jest to mega mgła. Także żadnych widoków raczej nie zobaczymy. A dało mi w kość serio. Mateusz na szczycie właśnie poległ. Dobra, słonecznik zaliczony. Weszliśmy. Czy było warto? Co sądzisz, było warto?
Mhm.
<laughs> Jak dla mnie nie. W sensie dla mnie to na tym pielgrzymie fajniej wyglądało.
Schodzimy, a tam w tle właśnie pielgrzymi. I tutaj mi się strasznie podoba taki przepiękny krajobrazik. Jeszcze ten taki mosteczek, znaczy taka dróżka z płotkiem. Pad thai z krewetami i kurak jakiś chiński. Jest godzina 19. My byliśmy tu już, nie wiem, z jakieś 2 godzinki ponad. Trochę odpoczęliśmy, dlatego jak przyszliśmy, to strasznie byliśmy zmęczeni, także musieliśmy odpocząć. Mi było mega już zimno w pewnym momencie, też mi buty trochę przemokły. A teraz no chcemy jeszcze trochę pokorzystać, dlatego zbieramy się i jedziemy do centrum Karpacza, dlatego że my tu mieszkamy tak na uboczu mega, blisko jesteśmy szlaków, więc to jest, tak chcieliśmy, ale teraz sobie pojedziemy do centrum Karpacza i tak wieczorową porą się właśnie przejdziemy tym deptakiem, także jedziemy. I centrum Karpacza, deptak. Obczajcie to, hurtosz pistacjowy. Idą z duchem czasu. Jeszcze taki gorący. Hejka, dziś nasz trzeci i ostatni dzień w Karpaczu, także dzisiaj już wracamy do domu, no i zdajemy też nasze miejsce noclegowe. Tak naprawdę było tutaj całkiem fajnie, jest ono dosyć przestronne. Tak wygląda, jak się wchodzi, czyli tutaj wieszaki, po prostu można sobie zostawić buty, fajny taki przedsionek. Tutaj jest łazienka, także no wszystko jest. No i właśnie tutaj nasz pokój docelowy, telewizor, łóżko. Tutaj w sumie mamy, jakbyśmy mieli, nie wiem, jakieś śniadanie czy coś, no to można by było sobie tutaj jeść nawet przy stoliku, ale mieliśmy śniadania właśnie w ośrodku. No i wielkie okna z takim fajnym widoczkiem. No jeszcze jak to wczoraj tak padał śnieg, to tak fajnie poruszyło, bardzo ładnie to wyglądało. A my jesteśmy generalnie w ośrodku wypoczynkowym Stokrotka. On tutaj już jest na obrzeżu Karpacza i stąd jest blisko właśnie szlaków, blisko tego kościółka Wang, czyli głównego, no i blisko właśnie szlaków, także nie trzeba się martwić o jakieś parkingi No i tak to wygląda. Mieliśmy w tym ośrodku też śniadania. Co prawda wybór nie był jakiś taki mega ogromny, ale można powiedzieć, że dosyć różnorodny i całkiem okej. Natomiast dzisiaj był problem, bo zepsuł się tam właśnie na stołówce ekspres do kawy i jesteśmy bez kawy i jesteśmy mega senni. Dodatkowo tutaj mamy czajnik, w sensie na korytarzu. Mamy tutaj swoją kawę, jakby, którą przywieźliśmy. Stwierdziliśmy, że sobie zrobimy kawę w pokoju, ale akurat teraz ktoś zabrał go z korytarza i kompletnie go nie ma. Ktoś, nie wiem, przetrzymuje to w pokoju, także <laughs> masakra. No i właśnie jedziemy teraz do Jeleniej Góry, dlatego że tam pojedziemy sobie na termy. I właśnie po drodze jeszcze wcześniej zahaczymy o jakąś kawiarnię, żeby się napić kawki. No i właśnie potem termy cieplickie. A zobaczcie, w ogóle jeszcze cały wyjazd nie pokazywałam. A oto moje paznokcie walentynkowe, pod walentynkowy wyjazd takie z serduszkami.